Klasyczny dylemat, chcę sprzedawać więcej, ale nie wydawać więcej budżetu. Dzisiaj Ci to pokażę. Bo widzisz, na pierwszy rzut weźmy prawo popytu i podaży. Popyt i podaż są dwa fundamentalne podejścia w ekonomii, czyli popyt, ilość towarów bądź usług, jaką my jako nabywcy jesteśmy w stanie kupić po określonej dla nas cenie, a podaż to jest to, ile producenci mogą tego wyprodukować. I wiele teorii mówi o tym, że mamy coś takiego jak przecinającą się krzywą popytu i podaży, czyli to jest ekwilibrium. Cena, którą my płacimy, producenci za tyle produkują, za tyle sprzedają i są wszyscy szczęśliwi. Tylko że jest pewien problem, bo my jako ludzie niestety nie jesteśmy racjonalni i
Witajcie na kanale, gdzie omawiamy biznes, work-life balance, sport, biohacking. Jak to połączyć, żeby mieć nawet czas wypić ulubioną kawę. Ja lubię zmrożone iced coffee i koniecznie subskrybujcie.
powodów, dlaczego właśnie tacy nie jesteśmy, jest masa. Na przykład coś może nam się wydawać zbyt tanie. Jeśli na przykład idziesz do restauracji i szorma z frytkami kosztuje 30 zł, a idziesz kawałek dalej i widzisz, że szorma z frytkami jest za 5 zł czy za 10 zł, to nagle myślisz, że może mają stare mięso i chcą się tego wyprzedać albo cokolwiek innego.
Wow.
Widzisz, właśnie tych przykładów naszej irracjonalności, braku racjonalności jest wiele. Jeden z nich jest na przykład firma JCPenney, jej nie ma w Polsce, ale to jest olbrzymi potentat w Stanach Zjednoczonych. I taki mega przykład jest, jeśli chodzi o to, kiedy oni zmienili strategię cenową. Bo wiesz, JCPenney to jest taki olbrzymi dom towarowy, większy niż nasze markety. Ich strategia polega na tym, że zawyżają ceny i następnie mega je obniżają, 60% wyprzedaży, 80% wyprzedaży, a ludzie to kupują. I nowy dyrektor, który przyszedł wprost z Apple o nazwisku Johnson, stwierdził, że w 2012 roku, że zmieniamy strategię i z takiej wyprzedażowej, nie fair firmy stajemy się mega uczciwi, transparentni i komunikujemy wszystkich o tym, że mamy jasne ceny. Co się stało? Prawie 5 miliardów straty. Nie wierzysz? Zobacz. Patrz, to jest artykuł z Harvarda. W pierwszym roku sprzedaż w sklepach spadła o 18,9, a liczba osób, które odwiedzały te sklepy, spadła o 10%. I co jest jeszcze lepsze, albo w sumie gorsze, zobacz. Praktycznie nowa strategia dla firmy skutkowała tym, że stracili 4,28 miliarda, czyli to jest 4 miliardy 280 milionów, a ich ceny akcji spadły aż o 55%. Katastrofa. Wydawałoby się, że w sumie jak ceny są uczciwe, nie zawyżają ich sztucznie i sztucznie ich nie obniżają, to konsumenci my, czyli nasz odpowiednik w Stanach, powinien być super uradowany. Wow, wreszcie firma, dom handlowy, który nie pompuje sztucznie cen i ich nie obniża. Tylko widzisz, dlaczego to nie zadziałało? Bo my My, jako ludzie, <laughs> my lubimy kupować okazję. Czyli wolimy, jak coś kosztowało drogo, było nawet sztucznie napompowane i jest mega obniżone, bo dla nas to jest okazja. Widzisz, to jest pierwsza lekcja, którą chcę Tobie dzisiaj pokazać, której chcę Ciebie nauczyć, czyli wyprzedaże, bo my jako ludzie to kochamy. Widzisz, właśnie zaraz przejdziemy do reszty materiału.
Gotowy rozwinąć swój biznes z UniqueSEO? Przyspiesz i wrzuć wyższy bieg. Bez znaczenia, czy prowadzisz duży e-commerce, czy lokalną firmę usługową. Za pomocą Google Ads, kampanii social media, w tym Facebook, LinkedIn, TikTok, Instagram i inne, a także pozycjonując organicznie w wyszukiwarkach, UniqueSEO jest w stanie regularnie dowozić Tobie nowych klientów. Podejmij współpracę z najlepszym partnerem już teraz. Wejdź na uniqueseo.pl i wypełnij formularz.
Widzisz, właśnie zaraz przejdziemy do reszty materiału podczas tego filmu i jak to pojmiesz, to będziesz sprzedawać więcej, nie będziesz musiał zwiększać budżetu reklamowego i unikniesz błędów w pricingu nowych produktów. Także skoro pierwszą rzecz mamy już za sobą, to idziemy dalej. Kontekst i oferta. I teraz to, co powiem, może wydać się mega nielogiczne, ale jeśli chcesz sprzedawać więcej, to na swojej stronie czy w swoim sklepie internetowym zaproponuj klientom usługę albo produkt o podobnej cenie, tylko że gorszy. Specjalnie musisz wyeksponować, że on jest gorszy. Teraz myślisz, what the fuck, dlaczego mam tak zrobić? Spoko, już wyjaśniam, o co chodzi. Ostatnio czytałem Przewidywalni nieracjonalni. To jest taka książka Dana Ariely'ego. W sumie to polecam, bo jest mega. I ona jest bardzo interesująca, jeśli chodzi o podejście, które mówi tak zwanym podejściu wabika. I ta koncepcja wabika polega na tym, że ty wprowadzasz do oferty taką pozycję, która specjalnie wydaje się gorsza po to, żeby zwabiła do tej drugiej, do innej, którą chcesz sprzedać. I ona wtedy wydaje się dzięki temu bardziej atrakcyjna. I taki mega sztandarowy przykład, jeśli o to chodzi, to jest prenumerata The Economist, mega znanego czasopisma. Były tutaj dwa testy. W pierwszym teście mieliśmy dwie opcje. Za $59 i to była subskrypcja roczna tylko cyfrowa, czyli ta online'owa. I druga opcja do wyboru to była subskrypcja i online'owa, i cyfrowa za $125. I jak myślisz, jak tutaj się wtedy na te dwie dzieliły wybory osób? Otóż tą za $59 wybierało 68% osób, a tą za $125 wybierało 32% osób. Ale postanowili zrobić test AB i dodali trzecią opcję. Otóż słuchaj tego. Pierwsza opcja za $59 została, ok, i to była tylko wersja cyfrowa. Druga, prenumerata papierowa za 125 i trzecia opcja, prenumerata I papierowa, i cyfrowa też za 125, czyli cena się zmienia. Czyli ta środkowa oferta celowo wygląda do kitu. Kosztuje tyle samo, co ta i papierowa, i cyfrowa. No i jak tym razem się przedstawiały wyniki? Otóż pierwszą opcję wybrało tylko 16% osób, drugą oczywiście 0, bo jest w ogóle nielogiczna, nieekonomiczna, a trzecią opcję aż 84% osób. Czyli widzisz, jaka jest różnica. Tutaj wybrało za $125 84% osób, czyli na 100 osób 84 osoby kupiły. Natomiast w pierwszym przypadku, jak mieliśmy tylko dwie opcje, bez tej środkowej, to tą opcję za 125 wybrało tylko 32% osób. Czyli widzisz, na 100 osób 32 tylko kupiły, a to jest olbrzymia różnica. 32 czy 84. Także kolejna metoda, którą Tobie dzisiaj przedstawiłem na tym filmie, to jest wabik. Okay? Czyli ta nieatrakcyjna metoda. Więc oczywiście sobie podsumujmy to, co do tej pory zrobiliśmy. Pierwsze, co wymieniłem, to jest to, że my chcemy kupować okazję. My nie chcemy mega transparentnych cen, my chcemy okazję, tak jak było z JCPenney. Druga, czyli ten wabik. I teraz idziemy dalej, trzecia metoda, dzięki której możesz sprzedawać więcej bez wydawania więcej na marketing. To jest tak zwany, ja na to mówię, eksperyment z winem. No bo pozwól, że przedstawię Tobie tutaj fajny przykład, fajne story, jeśli chodzi o wino. Ekstra eksperyment, czyli mianowicie osobom podawano dwa rodzaje wina. Przysłowiowo dwa rodzaje, bo tak naprawdę to było to samo wino. I za pierwszym razem, kiedy im je podano, to powiedziano, że to jest tanie wino z marketu. Następnie po pewnej chwili dali im wodę do przepłukania ust, podali im drugie wino, czyli to samo wino, ale powiedzieli, że to jest inne i to jest bardzo drogie, ekskluzywne wino. Wiesz, co się stało? Powiedzieli, że to drugie było lepsze, a tak naprawdę to było to samo wino. Czyli to, jak przedstawisz swoją ofertę, ma wpływ na jej cenę. I pozwól, że rozwinę to trochę bardziej. Podam kolejny przykład, jak możesz to wykorzystać, ale dajmy tutaj w ogóle taki zarys historyczny, jak to się rozwinęło. Bo jak wiesz, ja interesuję się bardzo heurystykami, błędami poznawczymi i z tego robię doktorat. Heurystyki, błędy poznawcze to są takie, najprościej mówiąc, błędy w naszym rozumowaniu, skróty myślowe, za pomocą których my jako ludzie podejmujemy decyzje. I one oczywiście nie zawsze są dobre, często są to skróty myślowe błędne. I wytrawni manipulatorzy albo marketerzy mogą wykorzystywać je na swoją sposobność, żeby nami w pewien sposób właśnie manipulować, czy kierować naszymi wyborami. Widzisz, zgodnie ze standardowym myśleniem ekonomicznym, my powinniśmy płacić za dane dobro albo za doświadczenia, które nam to dobro daje, biorąc pod uwagę użyteczność, którą dostajemy od tego dobra. Tylko że jest pewien problem, bo użyteczność to jest koncepcja abstrakcyjna i dla każdego ta użyteczność z danego produktu czy usługi jest inna. Przykład dla mnie, na przykład usługa manicure jest bezużyteczna, bo z niej nie korzystam.
ale dla kobiet ona jest bardzo użyteczna, czyli my przypisujemy takiej usłudze inną wartość. Dla mnie zero, bo z tego nigdy nie skorzystam, a kobiety przypisują, nie wiem, to jest 200-300 zł za taki manicure, strzelam, bo nie wiem, ile to nawet kosztuje. I widzisz, skoro użyteczność dla każdego ma inną wartość, inne postrzeganie, to sprawie postanowił się przyjrzeć i Richard Thaler, i mamy tutaj rok 1983. On wprowadza tutaj pojęcie użyteczności transakcyjnej i to jest już taki rodzaj użyteczności, że my możemy porównywać ceny, porównywać dobra. I tu jest taki fajny mega przykład. Wyobraź sobie, że leżysz na plaży w upalny dzień. Cały czas pijesz wodę i masz ochotę na zimne piwko. To jest autentyczny przykład, który podczas researchu właśnie znalazłem w czasopiśmie Psychology Today. No i wróćmy do sedna. Leżysz na plaży i twój znajomy wstaje i mówi: słuchaj, muszę iść do sklepu, ale po drodze jak będę wracał, to mogę kupić tobie piwo. Powiedz tylko, jaka jest cena maksymalna, za jaką mogę kupić to piwo, bo jesteśmy na wakacjach i nie wiem, ile ono kosztuje. A idę do zwykłego sklepu takiego spożywczaka. I ty mówisz cenę, która tobie odpowiada. Jak będzie droższy, to po prostu nie kupuj. Drugi przykład. To samo piwo. Tylko że znajomy mówi, idę do hotelowego lobby, hotelowego baru. I w tym momencie podajesz cenę, jaką jesteś w stanie zapłacić za to piwo. Jak się domyślasz, to samo piwo, ale w pierwszym przypadku i w drugim ceny zupełnie się różnią od siebie. I oni to badanie zrobili oczywiście naprawdę w terenie. Jakie były uśrednione wyniki? Otóż jak czytamy, nie było zdziwieniem, że dwie wersje różniły się pomiędzy sobą. Uczestnicy przypisywali inne wartości. W tym przypadku pamiętaj, że to był rok 83, ale mediana wynosiła w przypadku hotelowego piwa 2,65 dolara, a w przypadku sklepowego $1,50. Także prawie dwukrotna różnica, tylko dlatego, że otoczenie było inne. Czyli tani sklep albo hotelowe lobby, drogi bar. Czyli trzecia rzecz, której się dzisiaj uczysz z tego filmu, to jest środowisko, w którym się znajduje Twój produkt. Oczywiście, jeśli mówimy o sklepie stacjonarnym, to jest to proste, bo musisz zadbać po prostu o bardziej ekskluzywny, droższy wygląd. Natomiast jeśli mówimy o e-commerce, to pamiętaj, że Twój user experience, user interface musi wskazywać na to, że to jest produkt lepszej jakości, Twój sklep jest bardziej prestiżowy. Oczywiście nie musisz nagle zmieniać całej kolorystyki na czarny i złoty, ale możesz wprowadzić różne elementy, przetestuj je zawsze na podstawie testów AB, żeby zobaczyć, czy rzeczywiście one podnoszą to postrzeganie, że Twój sklep jest bardziej prestiżowy, luksusowy, to środowisko wydaje się droższe. I kolejna rzecz, której dzisiaj się nauczysz, to jest social proof, czyli społeczny dowód słuszności, bo jeśli my chcemy podjąć decyzję, chcemy coś kupić, to chcemy wiedzieć, że inni też to zrobili, na przykład to zachwalają, bo widzisz, kiedy my czegoś nie jesteśmy pewni, To wolimy się upewnić na podstawie opinii znajomych, celebrytów, aktorów czy innych osób, które już korzystały z tego produktu czy usługi. Kilka takich sprawdzonych metod, jakie możesz wykorzystać, jeśli chodzi o social proof, to jest używanie ekspertów, gwiazd i celebrytów w reklamach, możesz używać influencerów, użytkowników, którzy obecnie testują czy kupowali nawet w przeszłości, mogą właśnie być i byli i obecni. Mądrość tłumu to jest najprostsze, czyli potwierdzenie dużej grupy. Mówi się albo po prostu większość kupuje, rówieśnicy albo orzecznictwo. Widzisz, ważna statystyka, aż 60% osób opuszcza sklepy internetowe bez zakupu, jeśli nie posiadają one żadnych ocen czy zdjęć od użytkowników, którzy kupowali te produkty. Aż 60% osób, czyli pokazuj dowód społeczny, żeby uspokoić innych, że mogą od ciebie kupić i to są bezpieczne zakupy, inni też z tego korzystają. I to jest kolejna rzecz, której dziś się nauczyłeś. Ale to nie wszystko, bo mam jeszcze dwie takie mega metody, które są dużo mocniejsze, dużo ważniejsze, o których do tej pory mówiliśmy, czyli pierwsza Prospect Theory, pierwsza w sumie to jest piąta bądź szósta. To jest teoria perspektywy, którą tworzył Kahneman i Tversky. Kahneman dostał za nią Nagrodę Nobla. Tversky niestety nie zdążył, bo zmarł, ale ona zakłada, że my jako ludzie bardziej boimy się straty niż zysku. Czyli my jesteśmy bardziej wrażliwi na to, że możemy coś stracić. Czyli podejmujemy więcej działań, jeśli coś może pójść nie po naszej myśli. To szło tak, że mamy produkt, który finalnie kosztuje 200 zł i ma darmową wysyłkę. To jest pierwsza opcja. Druga opcja, on kosztuje 185 zł, ale ma wysyłkę za 15 zł. Czyli finalnie też całość kosztuje 200 i tutaj też kosztuje wszystko 200. I niestety nie jest to to samo, bo jak się pewnie domyślasz, to więcej osób wybiera to, co jest za darmo, czyli wybierało tą opcję, że teoretycznie wysyłka była za free. I ostatnia rzecz, której dzisiaj się nauczysz, to jest woda Perrier. Perrier, tak właśnie bardziej po francusku powinienem powiedzieć. Otóż to jest francuska marka wody, bardzo droga, jak wiesz. I oni chcieli w latach 70. zawojować rynek Stanów Zjednoczonych, a niestety okazało się, że konsumenci nie są głupi i nie chcą płacić kilkanaście razy więcej za wodę. Perrier ze swoją nową kampanią reklamową postanowili, że tak skonstruują reklamy, aby torowały drogę temu, że ludzie będą właśnie kupować ekstremalnie drogą wodę. Bez względu na jaką, to mają wybrać właśnie drogiego Perrier. I zobacz, co oni tutaj w tej reklamie mówią. Mysterious process, nature, from center of earth, czyli z centrum Ziemi. Nadali za pomocą różnych kampanii ten mistyczny taki przekaz, że ona jest specjalna.
From the center of the earth.
Perrier.
Widzisz, okazało się to mega, mega zyskowne, czyli oni stworzyli specjalne story do określonej grupy osób. Pokazali, że ta woda buduje status. Okazało się to strzałem w dziesiątkę. Oczywiście, jeśli podobał Ci się ten film, to subskrybuj, daj lajka, udostępnij dalej, bo ja tworzę wtedy dla Ciebie więcej takich filmów. I to totalnie za darmo. Hej! Mam nadzieję, że podobało Ci to wideo. Jeśli tak, to polajkuj i subskrybuj kanał, bo robimy takie filmy regularnie tutaj na YouTube. A jeśli masz pytania, to śmiało zadaj je w komentarzach na dole. W miarę możliwości odpowiadamy na bieżąco i powinny Tobie się wyświecić teraz inne filmy, które możesz obejrzeć i do których obejrzenia zachęcam. Także wszystkiego dobrego i dużo sukcesów. Rafał Szrajnert.